W pierwszym czytaniu przewidzianym na tę niedzielę słyszymy, że Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego. Wtedy Mojżesz powiedział do siebie: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? I podobnie jak w życiu Mojżesza, tak w naszym życiu są różne momenty łaski. Są różne momenty, w którym Bóg objawia się dla nas w wielu sytuac- w sytuacjach przez przygotowane dla nas płonące krzaki. I, i w związku z tym w naszym życiu też rozbrzmiewa głos Boga, który mówi: zdejmij sandały, bo ziemia, na której stoisz, jest ziemią świętą. Twoje życie, w którym jesteś, jest ziemią świętą, jest przestrzenią, w której objawiam siebie Tobie. I jedną z takich form Bożego objawienia czy Bożego odsłonięcia się przed nami w naszym życiu może być obłożenie nawozem. Obłożenie nawozem, o którym słyszymy dzisiaj w Ewangelii, w przypowieści, w której Jezus mówi o ogrodniku, który powstrzymuje właściciela y, miejsca, gdzie rośnie figowiec, przed wycięciem go, y, bo chce dać jeszcze y, mu szansę. Y, I to działanie ogrodnika y, oczywiście jest czymś, co jest pożyteczne. Y, I my sobie myślimy, dobry ogrodnik, zna się na swojej robocie, y, położy y, ten nawóz dookoła drzewa, to drzewo będzie rosnąć. I to jest znak Bożej obecności w życiu tej rośliny. Natomiast kiedy pomyślimy sobie o tym, że to my jesteśmy tym figowcem, tą rośliną i to my mamy być obłożeni gnojem, to jest trochę gorzej, bo gnój śmierdzi, bo gnój yy, brudzi, bo gnój jest nieprzyjemny. I to jest yy, taki moment, w którym chciałbym powiedzieć o tym i zwrócić naszą uwagę na to, czy uwagę nas wszystkich, którzy rozważamy dzisiaj to słowo, że Boże objawienie w naszym życiu nie musi być czymś przyjemnym. To nie musi być coś, co będzie wiązać się z jakimś wewnętrznym ciepełkiem. Może wiązać się wręcz przeciwnie, z jakimś zewnętrznym doświadczeniem, które Mówiąc delikatnie, nie będzie czymś, co chcielibyśmy powtórzyć. A zarazem może być to realny znak Bożej obecności. I kiedy myślimy sobie o tym gnoju, którym Bóg może chcieć nas obłożyć dla naszego dobra, dla naszego rozwoju, do, po to, żebyśmy owocowali, to weźmy pod uwagę to, że to, co dla nas pożądane, niekoniecznie jest również celem Boga. Bo dla Boga nie ma znaczenia, czy ty będziesz mieć majątek, czy ty będziesz miał dom, samochód, super pracę, yy, nie wiem, yy, psa, yy, dzieci, żonę, męża. To wszystko nie ma dla Niego znaczenia. Nawet twoje zdrowie nie jest dla Boga ważne, jeśli nie miałbyś być ostatecznie zbawiony. Bo to, na czym zależy Bogu, to jest to, żebyś ty i ja, żebyśmy razem przebywali z Nim przez wieczność. I celem Boga jest to, żeby przez wszystko, co robi w naszym życiu, cokolwiek by to było, przez wszystkie momenty, w których jest blisko nas i w którym my zbliżamy się do Niego, żeby doprowadzić nas do zbawienia. Do tego, żebyśmy wydali owoc nie tu na ziemi, ale w wieczności. I wtedy ten gnój, który może się pojawić przy nas w naszym życiu, to może być coś, co będzie zrozumiałe, bo gdy Bóg poprowadzi nas przez to doświadczenie, może dać nam zrozumieć, czy może nam pomóc zrozumieć, jak przemodelować nasze życie, albo w jakiś sposób nas wzmocni i nakarmi tym doświadczeniem, tak jak nawóz karmi drzewo. Natomiast y, warto wziąć pod uwagę jeszcze jeden fragment z dzisiejszej Ewangelii. Y, ostrzeżenie Jezusa. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy zginiecie tak samo. Y, I tutaj nie chodzi o jakąś groźbę, że jeśli się jednak nie nawrócisz, to Bóg zwali na twoją głowę dach budynku, w którym mieszkasz, albo że spotka cię jakieś inne nieszczęście. To jest ostrzeżenie przed tym, że podobnie jak ludzie wspomnieni, wspomniani przez y, y, ewangelistę w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, my możemy zginąć nieprzygotowani na ten moment. Bo to jest właśnie dla Boga największy problem. Nie to nawet, że w ogóle zginiemy, ale że nie będziemy przygotowani na spotkanie z Nim.
I dzisiaj Jezus, dzisiaj Kościół, w którym Jezus działa przez słowa czytań, które rozważamy, zaprasza nas do tego, żebyśmy mieli oczy i uszy otwarte na różne krzaki, które płoną w naszym życiu, które czynią z naszego życia świętą przestrzeń objawienia Boga. I żebyśmy, czytając nasze życie w kontekście tego, jak Bóg może się w nim objawiać, co nam mówi przez zdarzenia i przez ludzi, szukali drogę do nawrócenia, tak żeby cel naszego życia się spełnił. A nim nie są ani wystrzałowe wakacje, ani piękny dom, ani szybki samochód, ani dobra praca, ani nawet zdrowie, ale jest nim zbawienie, które możemy osiągnąć w naszym Bogu. Dziękujemy naszym patronom. Bez was nie moglibyśmy głosić w tej formie.